Jeszcze chciałabym powiedzieć o, o jednej rzeczy, to znaczy tutaj bardzo ważnej przy okazji filmu, czy przy okazji filmu Jadzia. Mianowicie chciałabym powiedzieć Państwu dwa słowa o Jadwidze Smosarskiej. Dlatego, że to bez wątpienia była, nie wiem, czy nie, nie należy powiedzieć, że w ogóle jest, że była i jest jedyna wielka gwiazda polskiego kina. Wielka gwiazda polskiego kina. Dzisiaj to bardzo trudno powiedzieć, kto jest gwiazdą filmową, dlatego że dzisiaj, kiedy pojawiła się telewizja, kiedy się wiele, wiele lat temu pojawiła się telewizja, kiedy pojawił się mały ekran, no została zburzona jakaś relacja pomiędzy aktorem a pewną tajemnicą wielkiego ekranu, ale to już jest zupełnie osobny temat, na razie to zostawmy. Wróćmy do Smosarskiej. Otóż chcę Państwu powiedzieć o tym, że ona nie tylko była wielką i jedyną gwiazdą polskiego kina w dwudziestoleciu międzywojennym, ale ciekawy jest ten temat także z tego powodu, że to była jedyna gwiazda <clears throat> wykreowana przez animatorów ówczesnego życia filmowego. To znaczy na samym początku, w latach dwudziestych, ona została wykreowana przez wytwórnię Sfinks i przez jej szefa Aleksandra Herza, który bardzo inteligentnie sterował jej karierą, a zaraz powiem Państwu, na czym to sterowanie polegało, a później, kiedy w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku Aleksander Herz zmarł, ona była aktorką na tyle inteligentną, na tyle znającą środowisko filmowe i aktorką obdarzoną dużym słuchem, powiedziałabym takim słuchem na publiczność, mówiąc tak niezgrabnie po polsku, czy słuchem no właśnie na oczekiwania społeczeństwa, że ona już sama sterowała tą swoją karierą, wybierała takie i nie inne role i wytrzymywała, znaczy utrzymywała tę pozycję gwiazdy aż do końca, to znaczy do tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku, kiedy zosta- zagrała ostatnią rolę filmową. Jak sterował w sposób nowoczesny, oczywiście mówię w kategoriach lat dwudziestych, jak sterował w latach dwudziestych karierą Smosarskiej Aleksander Herz i wytwórnia Sfinks. Otóż ona w latach dwudziestych, to, to, to nieprawda, że on od razu zobaczył Smosarską, chodzą takie legendy, że zobaczył Smosarską, oszalał, powiedział, to będzie moja gwiazda. Nie, on w tym momencie miał kilka aktorek, o których myślał, że zostaną gwiazdami, ale najbardziej sprawdziła się Herzowi właśnie Jadwiga Smosarska. Trochę, trochę z przypadku. Otóż ona najpierw zaczynała karierę jako aktorka w takich filmach właśnie jak Bohaterstwo polskiego skauta, Cud nad Wisłą, w filmach patriotycznych, a na takie filmy patriotyczne społeczeństwo w roku dwudziestym, dwudziestym pierwszym no, czekało, prawda, bo to było, Polska dopiero, dopiero powstała, prawda, mieliśmy też za sobą doświadczenie wojny z bolszewikami. Wobec tego publiczność polska oczekiwała na filmy, na filmy patriotyczne. I ona zagrała tam, weszła właściwie w ten taki obieg społeczny jako taki publiczności, wyobrażenie publiczności, weszła jako dziewczyna, która jest szczerą patriotką i która zawsze pomaga mężczyźnie, który jest także szczerym patriotą. Takie były właśnie jej te pierwsze role na początku lat dwudziestych. Potem, kiedy ta fala takiego patriotyzmu trochę opadła, ona zagrała, a odrodziła się znowu w drugiej połowie lat dwudziestych, ona zagrała szereg ról w okropnych melodramatach. To są takie melodramaty właśnie jak Niewolnica miłości, O czym się nie mówi, Tajemnica przystanku tramwajowego, gdzie najczęściej była taką dziewczyną właśnie porzuconą, wykorzystaną przez mężczyznę, ale zawsze dziewczyną dobrą. Ona przegrywała, była porzucana, była, była niszczona przez mężczyznę, ale pozostawała czysta i dobra. To były role, w których, w których ona grała. No potem wróciła do ról patriotycznych, no ale taką wielką popularność w latach trzydziestych jej zapewniły właśnie te role, najpierw te role, obycz- te, te role obyczajowe, o których mówiłam. Ale cofnijmy się jeszcze do tych lat dwudziestych. Otóż jak kreował Aleksander Hertz wtedy aktorkę? Oprócz tych dobrze przemyślanych, wpływających na, znaczy mających taki silny związek z oczekiwaniami publiczności ról, które dostawała Smosarska, na przykład w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym Hertz opłacił cały numer nowości filmowych, gruby numer nowości filmowych w całości poświęcony tylko i wyłącznie Jadwidze Smosarskiej. To był numer tylko i wyłącznie jej poświęcony. Tam było wszystko, tam były fotoreportaże z jej życia, opisy tego, co ona lubi, czego ona nie lubi, jak lubi się bawić z dziećmi, jak lubi czytać scenariusze, oczywiście sesje zdjęciowe u niej w mieszkaniu. No i cała taka lista, na przykład cały właściwie taki, taki dział listów do Jadwigi Smosarskiej. No były tam rozmaite rzeczy, kompletne bzdury oczywiście, bo były tam opowieści o tym, jak jakiś książę oferował jej małżeństwo, jak jakiś słynny kompozytor, kompozytor węgierski chce pisać sonatę na cześć Smosarskiej. No były tam rzeczy wyssane z palca. Ale to trafiało na pewien podatny grunt. Ludzie, no, pewien typ publiczności, pewne grupy publiczności chciały o takich O takich historiach czytać. Od tego dwudziestego piątego roku Jadwiga Smosarska, a popatrzcie Państwo, kariera jej się zaczęła w roku dwudziestym, a już w dwudziestym piątym roku była tak popularna, że musiała zatrudniać sekretarkę, która tylko odpowiadała nie na wszystkie listy, które do niej pisano. Kiedy na przykład, to też dotyczy roku dwudziestego piątego i dwudziestego szóstego, wchodziły kolejne filmy ze Smosarską na ekrany, to zachowały się takie zdjęcia i zachowały się też takie relacje. Nie reklamowano filmu, ale na przykład na Nowym Świecie w Warszawie między jedną a drugą stroną, stroną ulicy umieszczono przy kinie tylko jeden wielki transparent z jednym słowem: Smosarska. Ludzie nie chodzili na, na Ziemię Obiecaną, czy nie chodzili na, na Niewolnicę Miłości, chodzili na Smosarską. Czyli w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym, dwudziestym szóstym ona już była tak popularna, no, że wystarczyło napisać Smosarska, żeby ludzie poszli do kina, bez znaczenia na to, na, na, bez znaczenia na, na, na jaki film. I teraz, kiedy Hertz zmarł w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym, ona została troszeczkę sama. Bardzo ostrożnie podchodziła do kina dźwiękowego. Najpierw w jednym filmie z roku tysiąc dziewięćset trzydziestego tylko zanuciła piosenkę. Okazało się, że ma bardzo miły głos, a później już zagrała w filmie kostiumowym Księżnej Łowickiej, a później już występowała właśnie w tych rolach obyczajowych, o których tutaj Państwu mówiłam, właśnie Dwie Joasie, czy Lucyna to dziewczyna, Jadzia, czy, czy wcześniej prokurator Alicja Horn, gdzie grała właśnie te samodzielne, niezależne, niezależne kobiety. No i to oczywiście te, te role samodzielnych, niezależnych kobiet przyniosły jej największą popularność. Tutaj w filmie, w filmie Jadzia zobaczycie Państwo aktorkę, która no, gra młodą osobę, ma lat trzydzieści osiem. Ona ma trzydzieści osiem lat, grała do roku, to jest rok trzydziesty szósty, grała do roku tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego. Była aktorką tak inteligentną, że nie potrafiła właśnie wybrać te role kobiet niezależnych, bo one jakoś uniezależniały ją od wieku, od czasu, który przecież upływał, prawda? Więc doskonale sobie z tym czasem potrafiła poradzić. No i właściwie żadna z aktorek, która weszła na ten rynek polski filmowy w latach trzydziestych, mówię o na przykład no, Barszczewskiej, Barszczewska wyszła bardzo dużo później, ale Ina Benita, czy Tola Mankiewiczówna, czy Maria Bogda, to te wszystkie aktorki były popularne, to były bardzo ładne młode dziewczyny, ale cały czas pozostawały trochę w cieniu, w cieniu Jadwigi, Jadwigi Smosarskiej. Ona ciągle była tą królową ekranów. I właściwie do roku trzydziestego szóstego, do trzydziestego siódmego właściwie, ona wygrywała wszystkie plebiscyty publiczności. Wszystkie absolutnie plebiscyty, Plebiscytu publiczności na królową polskiego ekranu. Myślę, to już jest tylko moja interpretacja, że brało się to troszeczkę z tego, że Smosarska zachowała taki styl właśnie kobiety bardzo eleganckiej, świetnie wychowanej, dobrze sytuowanej. Taką rolę grała w życiu i taką rolę grywała także w filmie. Odstawała od tych aktorek o takiej proweniencji kabaretowej, które były no, takimi trochę rozhukanymi dziewczynami, prawda, jak siostry Halama i tak dalej. Ale właśnie przez to, że zachowała swój styl i nie, nie zmieniała jak gdyby tego stylu, starając się dostosować do tych wchodzących właśnie młodych gwiazd, no, ponieważ została sobą, to, to była aktorką, która, która wygrała. Także ona wygrywała właściwie co roku plebiscyt publiczności na najbardziej ukochaną, najlepszą, najdoskonalszą, najpopularniejszą aktorkę polskiego kina.